Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kulinarnego Foodmasu. Moi kochani smakosze, dziś kolejny prosty, a zarazem pyszny, świąteczny przepis. Będzie to bardzo prosta, świąteczna sałatka śledziowa, której myślę, że jeszcze w swoim domu nie przygotowywaliście. Zanim ją przygotujemy, oczywiście zachęcam Was do zakupu mojej książki Domowo Zdrowo. Przedsprzedaż ruszyła, dlatego w opisie, a także w komentarzu zostawię Wam do niej linki. Jest mi bardzo miło i z tego miejsca chciałem Wam podziękować za tyle ciepłych słów, które wczoraj mi napisaliście. Dziękuję bardzo i jeszcze raz zachęcam Was do zakupu, ale również zachęcam Was tutaj do aktywności, bo przypominam o niespodziance. W styczniu, 1-2 styczeń ogłoszę, kto tą niespodziankę wygrywa, także lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie filmy, a także korzystajcie z moich przepisów. Zanim tutaj pokażę Wam tą pyszną sałatkę śledziową, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, a także TikToku. No i oczywiście, jeśli tego nie robicie, kliknijcie w <laughs> dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Moi kochani smakosze, zdradzę już Wam teraz, że jutro jedziemy na nagrania specjalnego odcinka, także szykujemy dla Was coś wyjątkowego. A teraz zaczynamy przygotowywanie tych pyszności.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże.
Ja już swój fartuch założyłam, mam nadzieję, że Wy również, dlatego chodźcie niżej, pokażę Wam kilka prostych składników potrzebnych do przygotowania tej sałatki. Skoro sałatka śledziowa, nie może zabraknąć śledzi, są to śledzie płaty śledziowe, wymoczone, będziemy je kroić sobie w kostkę. Oprócz śledzi mamy ogórki kiszone, dodatkowo marchewki, a także ziemniaki. Wszystko ugotowane w mundurkach. Może one takie niewyględne są, ale z tego względu, że są tutaj w skórce, one są rewelacyjne w smaku, dlatego Wam polecam ugotować ziemniaki, a także marchewki do miękkości właśnie nieobrane, a później będziecie zachwyceni smakiem. Oprócz marchewek, oprócz ziemniaków, ogórków, a także płatów śledziowych potrzebujemy musztardy, swoją ulubioną. Ja mam tutaj miodową, a także musztardę Dijon. Mam również dwie cebule. Mam takie zwykłe białe, jeśli jednak macie czerwone, użyjcie czerwonych, będzie sałatka pięknie wyglądała, a także mam gęstą śmietanę. Jeśli oczywiście chcecie, możecie użyć majonezu lub jogurtu greckiego. Wszystko zależy od tego, czy chcecie, żeby wasza sałatka była lżejsza, czy też nie, a także wszystko zależy od waszych kubków smakowych. Oczywiście do smaku pieprz i sól. I to są wszystkie składniki potrzebne do przygotowania tej sałatki. Zacznijmy sobie od obrania warzyw. Ugotowanej marchewki, ugotowanych ziemniaków, bo właśnie te warzywa będziemy teraz sobie obierać, a później będziemy ścierać na tarce. Ta sałatka nam posłuży do przekładania warstw, a tutaj sobie przygotuję dwie miseczki do obierek, a także do starcia warzyw. <laughs> Wiem, że się pomyliłam, ale to nic. Obieramy teraz marchewkę i jak obiorę marchewkę, to za chwilę się widzimy. Nasze warzywa są już obrane, zarówno ziemniaki, jak również marchewki. Zanim je jednak zetrzemy, oczywiście przygotujmy sobie sos. Do sosu, tak jak Wam mówiłam, potrzebujemy śmietany. Mam tutaj 300 gramów śmietany. Do śmietany dołożymy dwie czubate mieszanki naszych musztard. Musztardy sobie już tutaj połączę i sobie dodam do gęstej śmietany. Brakuje tutaj jeszcze soli, ale tej soli dużo nie dodajemy, bo będą słone ogórki kiszone, a także śledź, mimo że był moczony, pamiętajcie, że on jest słony. Pieprzu dodajemy natomiast dużo. Teraz całość mieszamy, aż powstanie nam gęsty, piękny, żółty sos. Tak jak Wam mówiłam, oczywiście możecie użyć majonezu lub pół na pół, śmietana lub jogurt i majonez, jak wolicie. Nasz sos jest gotowy, dlatego teraz przygotujemy sobie miskę i w misce właśnie takiej będziemy układać piękne warstwy naszej sałatki. Na dno naszej miski lądują 3 łyżki naszego sosu. Teraz przygotujemy sobie śledzie, bo kolejną warstwą będą właśnie śledzie, a także cebulka. Śledzie pokroimy sobie w drobną kostkę, by nam fajnie się je jadło w naszej sałatce, a cebulę pokroimy sobie w piórka. Zacznijmy sobie od śledzi. 4 płaty, 4 filety śledziowe w zupełności tutaj wystarczą. Pokroimy sobie na początku tak, a później będzie z tych śledzi drobniutka kostka.
I tak robimy z pozostałymi płatami śledziowymi, także za chwilę się widzimy. Zobaczcie, śledzie są już pokrojone. Ja tutaj z boku już obieram cebulę, cebulę kroję w piórka i za chwilę będziemy komponować naszą sałatkę. Obieram cebulę i widzimy się, jak będę ją kroiła w piórka. I zobaczcie, kroimy teraz naszą cebulę w piórka i nasze wszystkie składniki, oprócz jeszcze ogórków, będą gotowe. Ogórki pokroimy sobie w drobną kostkę i będziemy składać naszą śledziową sałatkę. Widzicie, mówiłam Wam, że to są bardzo proste składniki, a naprawdę smak Was zachwyci. I tak jak Wam mówiłam, na koniec kroimy sobie w drobną kostkę ogórki kiszone. Ja ogórki mam od mamy Ani. Dostałam zapas, dlatego śmiało teraz mogę Wam pokazywać przepisy właśnie z użyciem ogórków kiszonych. Kroimy ogórki i za chwilę się widzimy, bo już wszystkie składniki będą przygotowane. Czas na składanie naszej sałatki. Na dnie mamy już wyłożony sos. Teraz czas na śledzie. Układamy sobie warstwę śledzi. Wykładamy tutaj połowę, bo śledzie będziemy wykładali śledzie w dwóch warstwach naszej sałatki. I teraz na śledzie oczywiście nie może zabraknąć cebulki. Cebulkę sobie w rękach dokładnie odstawię sobie tylko na chwilę sos. W rękach sobie zgniatamy, tworzymy piękne piórka i na taką warstwę idzie pierwsza, druga w sumie warstwa naszego sosu. Zanim sos wyłożymy, oczywiście musimy tutaj wszystko ugnieść i będziemy wylewać teraz sos. Na sos powędruje teraz tarta marchewka. Będziemy ją trzeć na grubych oczkach. Jeszcze troszkę tego sosu. O, w zupełności wystarczy. Teraz ładnie sobie wyrównamy i gotowe. Tak jak Wam mówiłam, teraz czas na marchewkę. Do takiej sałatki w zupełności wystarczy Wam 4 marchewki. Ja mam troszkę więcej, bo mam takie domowe marchewki, są one nieco mniejsze. Trę marchewkę, jak będzie warstwa już pięknie wyłożona, to powiem Wam, co dalej. Marchewka jest już pięknie tutaj starta. To kolejna warstwa, a na marchewkę ląduje kiszony ogórek. Na kiszony ogórek powędruje ugotowany ziemniak, a na ziemniaka pójdzie śledź.
Wykładamy sobie warstwę, dokładnie sobie ugniatamy. I tak jak Wam mówiłam, na ogórka kiszonego ląduje tarty ziemniak. 3 sztuki w zupełności powinny Wam wystarczyć takiej średniej wielkości ziemniaki. A gdy zetrę już ziemniaka, wyłożymy sobie śledzie. Ziemniaki są już wyłożone. Czas na śledzia. Druga warstwa, czyli wykładamy pozostałą ilość śledzia. I na górę sałatki idzie ostatnia warstwa sosu. Udekorujemy sobie sałatkę śledziową odrobiną marchewki, ogórka kiszonego. Wszystko zależy od Waszych preferencji, jak chcecie, żeby Wasza sałatka wyglądała. Ja Wam pokażę taką inspirację, a to już co na górze położycie, to już Wasza decyzja. Banalnie prosta sałatka śledziowa jest już gotowa. Zobaczcie teraz efekt końcowy.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Moi kochani smakosze, przed chwilą widzieliście efekt końcowy. Wiecie już, jak wygląda nasza sałatka śledziowa, dlatego nie pozostaje nam nic innego niż jej spróbować. Ja tą sałatkę dzisiaj podaruję oczywiście mojej mamie w podziękowaniu za te pyszne ogóreczki, dlatego ja jej smak znam doskonale. Mam nadzieję, że Wy ją przygotujecie w swojej kuchni i będziecie cieszyć się wspaniałym smakiem. Oczywiście my widzimy się jutro. W sumie jedziemy jutro na nagrania do odcinka specjalnego. I nie wiem, czy jutro Wam wrzucimy ten odcinek specjalny, czy to będzie w Wigilię. Jednak na pewno będę tutaj i przygotujemy coś pysznego. Ściskam i do zobaczenia jutro. Cieszcie się smakiem razem ze mną.